Cześć! Dziś porozmawiamy o elektrycznej przyszłości ze szczególnym gościem. Nie będzie nim futurolog, lecz minister klimatu i środowiska, pan Michał Kurtyka. To osoba najbardziej kompetentna, aby opowiedzieć o perspektywach elektrycznego transportu na najbliższe lata. Dzień dobry, panie ministrze, witam serdecznie. Elektromaciek wita na pokładzie.
Kłaniam się, dzień dobry panie Macieju, bardzo się cieszę, dziękuję bardzo za zaproszenie. Historia samochodu jest, mało kto sobie zdaje sprawę, na początku bardziej spleciona z silnikiem elektrycznym niż z silnikiem spalinowym. W tysiąc dziewięćsetnym roku w Stanach Zjednoczonych więcej sprzedawano samochodów z silnikiem elektrycznym niż z silnikiem spalinowym. Tylko potem ten dwudziesty wiek stał się wiekiem spod znaku bardziej ropy i to bardzo szybko, dlatego że po pierwsze przełamano taką barierę odpalania takiego mozolnego, jak czasem jeszcze widzimy na filmach, trzeba było tą rozrusznik taki kręcić, kręcić tą korbą, no to potem się okazało, że można ten rozrusznik już jakoś tam wkomponować w silnik, pojawiły się coraz lepsze silniki, no i pojawiła się ropa naftowa, no i cały dwudziesty wiek się zrobił wiekiem samochodu spalinowego. Natomiast co się zmieniło w dwudziestym pierwszym wieku? Moja hipoteza jest taka, bo jak, jak sobie popatrzymy troszkę na historię ostatnich dwudziestu trzydziestu lat, to to jest historia, w której z takiego wieku industrialnego przechodzimy w wiek usług, a ten, ty, tym, w tym wieku usług ogromną rolę odgrywa wszelkiego, wszelkiej maści elektronika. Więc od y, komputera y, do smartfonu. I to uruchomiło gigantyczny przemysł miniaturyzacji baterii. I początek dwudziestego wieku to jest przełom, jeżeli chodzi o nie tyle technologię, bo baterie litowo-jonowe były już znane dużo wcześniej, ile o ich miniaturyzację, udoskonalenie i coraz większe zdolności produkcyjne, które spowodowały, że zaczęły spadać ich koszty. I nagle okazało się, że tak w dwa tysiące, początku lat właśnie dwudziestego pierwszego wieku, w dwa tysiące dziesiątym roku okazało się, że można sobie wyobrazić sytuację, w której przeniesiemy te litowo-jonowe baterie, które zostały w tej elektronice masowej zbudowane i zasilimy nimi pojazd. I biorąc pod uwagę trendy, pierwsi prekursorzy, między innymi Musk, powiedzieli: dobrze, jeżeli to wszystko pójdzie w tym samym kierunku i tym samym tempie, to za chwilę będziemy mieć baterie litowo-jonowe, które będą konkurencyjne dla silnika spalinowego, czyli będziemy mieć w ogóle pojazd elektryczny, który jest pojazdem dużo bardziej ekologicznym. Teraz mamy szansę z tym przemysłem, tym przełomem przejścia z, od spalinowego silnika do elektrycznego, Mamy szansę na nowo, no w pewnym sensie od zera wystartować w tym samym wyścigu, w którym jak gdyby jeżeli byśmy startowali w silniku spalinowym, to bardzo trudno by było przebić sto lat zakumulowanego know-how na przykład Mercedesa czy B M W, jeżeli chodzi o wartość intelektualną, znajomość tematu i tak dalej.
Dokładnie.
Natomiast tutaj w elektrykach postawiliśmy bardzo wcześnie na nie. W dwa tysiące szesnastym roku jest plan rozwoju elektromobilności i postawiliśmy w taki, myślę, mądry, logiczny sposób, to znaczy najpierw te pojazdy, w których Polska akurat była pionierem, to znaczy w autobusach, żeby je upowszechnić, żeby je wyskalować i potem dostawczaki i na końcu samochody osobowe, to jest najbardziej wymagający, najtrudniejszy rynek, no ale też najwięcej korzyści, najbardziej taki wizerunkowy i tak dalej. Natomiast w autobusach to się nam nieprawdopodobnie dobrze udało. W dwa tysiące siedemnastym roku Polska miała dziesięć procent udziału w eksporcie w Unii Europejskiej autobusów elektrycznych, a w dwa tysiące dwudziestym roku, rok temu, to było czterdzieści sześć procent, czyli praktycznie co drugi autobus w Unii Europejskiej eksportowany jest made in Poland.
Z Polski.
Dla mnie oczkiem w głowie rzeczywiście było wielo, przez wiele lat to była kwestia tego, żebyśmy jako Polska skorzystali przemysłowo na tej, na tej zmianie technologicznej i żeby polski przemysł elektromobilności się rozwijał, żeby Polska stała się takim hubem elektromobilności. I to się w znacznej mierze przez te ostatnie pięć lat udało. Staliśmy się największym producentem baterii litowo-jonowych w Unii Europejskiej. To są zresztą zupełnie niespotykane liczby jak na skalę handlu zagranicznego, bo w dwa tysiące dwudziestym roku Polska wyeksportowała tych baterii litowo-jonowych za cztery miliardy euro do, do Unii Europejskiej, a w roku poprzednim to były za dwa miliardy euro. To był też największy wzrost pojedynczej pozycji handlu zagranicznego Polski w ciągu, w ciągu historii w ogóle polskiego handlu zagranicznego.
Panie ministrze, ułatwienia i przywileje to jedno, tak? Wiemy o tym, jakie są w elektrykach, ale co możemy zrobić, żeby zwykły Kowalski mógł kupić elektryka? Chodzi mi konkretnie o finanse. W jaki sposób możemy go zachęcić do zakupu auta elektrycznego?
Rzeczywiście y, mamy szereg tych przywilejów, które są takie bardzo widoczne i myślę, że dla mieszkańców wielkich miast coraz bardziej atrakcyjne, to znaczy właśnie możliwość poruszania się buspasem czy darmowe parkowanie w centrach miast. To są takie rzeczy, które myślę są takimi wisienkami na torcie, które są atrakcyjne, bo, bo, bo jak ktoś <laughs> rano się spieszy każdego dnia do, do, do pracy, to ten buspas okazuje się być po jakimś czasie, oszczędza mu życia spory kawałek. Natomiast oczywiście jest, jest to wyzwanie związane z ekonomią, zwłaszcza ekonomią początkową zakupu takiego samochodu, bo one są od swoich ekwiwalentów, od swoich odpowiedników spalinowych po prostu droższe w zakupie. Natomiast jak się porozmawia z, z użytkownikami elektryków, to oni wszyscy zgodnie mówią, że są znacznie tańsze z kolei w użytkowaniu, tańsze w serwisie. No i sama energia elektryczna, jeżeli ją nie korzystamy na przykład z domowego gniazdka albo w garażu, to się okazuje, że, że ten koszt przejechania stu kilometrów jest nieporównywalnie tańszy w elektryku, tak? Bo to będzie tam kilka, kilkanaście złotych w stosunku do kilkudziesięciu złotych w wypadku zwykłego samochodu spalinowego. To, co się w tym momencie zostało skonstruowane i zaproponowane, to jest program Mój Elektryk, czyli możliwość skorzystania z dotacji i to nawet do dwudziestu siedmiu tysięcy złotych z kartą dużej rodziny.
Chciałbym zapytać, czy rozwój infrastruktury nadąża za potrzebami Polaków?
Przede wszystkim mamy zatwierdzone z Komisją Europejską osiemset siedemdziesiąt milionów złotych programu wsparcia dla rozwoju infrastruktury. I to jest pierwszy taki duży program, który Polska uruchomi, więc tej infrastruktury na pewno będzie teraz bardzo mocno przybywało. Natomiast już dzisiaj jest ponad tysiąc pięćset tych stacji ładowania w całej Polsce, czyli po Polsce można w tym momencie się poruszać elektrykiem bez żadnego kłopotu. Można z północy na południe, ze wschodu na zachód przejechać, można w, w miastach. W miastach wielu jest sporo jeszcze punktów darmowych, więc to w ogóle jest dla tych pionierów, którzy kupią samochód elektryczny na początku podwójna frajda, bo możliwość jeszcze ładowania się za darmo. Bo dzisiaj takim, takie, takie ładowarki, które się przyjęło, że są powiedzmy o wyższych mocach, to jest pięćdziesiąt kilowatów, ale wszystko wskazuje na to, że przyszłość będzie szła w kierunku coraz większych mocy, tak? Czyli już mówimy w tym momencie, jak wielkie firmy energetyczne instalują na, na swoich stacjach benzynowych, to one instalują sto kilowatów i więcej, a już są plany na instalowanie takich ładowarek wręcz po trzysta pięćdziesiąt kilowatów. Wtedy okazuje się, że ten, to, to ładowanie to rzeczywiście trwa mniej więcej tyle, co, co tankowanie normalnego samochodu. Kierowcy taksówek, e, kurierzy i tak dalej, to, to będą, to będą bardzo szybko widzieli po prostu korzyści, dlatego że im więcej jeździmy tym samochodem elektrycznym, im więcej nim przejedziemy kilometrów w ciągu roku, no, tym więcej zaoszczędzamy w stosunku do analogicznego kosztu funkcjonowania no, tego tradycyjnego pojazdu.
Chciałem jeszcze zapytać, czy przemieszczanie się dla Pana z punktu A do punktu B to jest taka czysta formalność, czy, czy bardziej traktuje to Pan w kategorii takiej przyjemności z jazdy, na ile jest to dla Pana ważne?
To takie poczucie, czy, czy nawet ten moment obrotowy, o którym tak się mówi, że on jest taki od samego dołu, na ile ta przyjemność jazdy jest dla Pana ważna?
Czy rzeczywiście dla tych, którzy się przesiadli, przesiedli na elektryki, to bardzo szybko takim dominującym doświadczeniem jest poczucie komfortu, tak? Czyli nie ma czegoś takiego jak to przeskakiwanie z nawet najlepszych w automatycznych skrzyniach biegów, gdzieś tam jest jakiś taki moment przeskoku. No i co niesamowite, zupełnie nie ma tego momentu jak gdyby rozpędzania się, tak? Ten moment obrotowy na samym początku jest, jest, jest ta, ta jazda jest płynna, ona jest cicha, ona jest, ona jest przyjemna, więc ten komfort jazdy jest, jest większy.
Panie ministrze, bardzo chciałem Panu podziękować za to spotkanie, za wiedzę, cenną wiedzę. I mam dla Pana taką koszulkę superbohatera z Elektromaćkiem. Także proszę ją przyjąć.
Bardzo serdecznie dziękuję. Ho, ho, ho. <laughs> Dziękuję pięknie. No rzeczywiście.
To jest koszulka dla superbohatera, także mam nadzieję, że Pan jeszcze nie powiedział ostatniego słowa, jeżeli chodzi o elektromobilność. Trzymam kciuki i, i mocno kibicuję.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za e, fajną, bezpieczną jazdę, bardzo przyjemną rozmowę, no i kibicuję i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję, cała przyjemność po mojej stronie.